Cześć, witam wszystkich w kolejnym locie. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj taka misja, w której polecę sobie z moim skrzydłowym do lotniskowca, tam będę wylądował, a po drodze poćwiczymy sobie lot w szyku. Film ten skierowany jest raczej do takich początkujących może ludzi w tym D C S-ie. Aczkolwiek, nie wiem, to jest takie ćwiczenie, które warto sobie bardzo często wykonywać, bo wiadomo, że treningu nigdy nie za wiele. No dobra, to zaczynajmy. Ustawmy sobie na razie, zamknijmy sobie mapę. Ustawiamy sobie, sprawdzamy sobie trim. Tu jest ok, tu jest ok. Tutaj ten przycisk, nie wiem czy wy tak macie, ale dopóki jego tak nie ruszę, to na przepustnicy, bo ja go na przepustnicy nie działa mi, nie wiem czemu. Jakiś taki błąd się wkradł. Ustawimy sobie jeszcze wysokość minimalną, ostrzeżenie wysokości minimalnej. Samolot mamy już, zobaczcie, w, że tak powiem, odpalony, więc na nic tu już nie musimy więcej czekać. Możemy sobie włączyć jeszcze podgrzewanie rakiet, yy, głowic, bo nigdy nie wiadomo. No i co? Prosimy o zgodę na start.
Kobuleti, Enfield one one, request taxi to runway.
Najpierw na kołowanie.
Enfield one one, Kobuleti, clear to taxi to runway two five. Two, rolling.
No. Mamy zgodę. Puścimy najpierw skrzydłowego, niech on sobie pierwszy śmignie, a my chwilę za nim. Dodajemy lekko mocy. Możemy sobie ustawić takie lepsze sterowanie w tym kółku. N V, N W S High, jak widać. Bardzo przydatne w manewrowaniu po lotniskowcu albo w jakichś takich yy, małych przestrzeniach, gdzie musimy się, że tak powiem, wyrobić. No i trzymamy się za nim dość blisko, ale nie za blisko, żeby, żeby nas jego gazy wyletowe nie poraziły. Słuchajcie, program, w którym nagrywam, zauważyłem, że strasznie mi wpływa na wydajność, więc wydaje mi się, że czas zmienić procesor.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale w D C S-ie bardzo ważny jest procesor. Jest bardzo dużo poruszających się obiektów, każda kula nawet jest obliczana, więc moc procesora musi być bardzo duża. Im większa, tym lepsza. Poprosimy o zgodę na start.
Enfield one one, request takeoff. Rolling. Enfield one one, Kobuletti, you are cleared for takeoff when ready. Climb three zero zero at Q F E three four five.
No dobra. Mam pozwolenie, skrzydłowy już startuje. No i zobaczcie, co jeszcze przed startem. Wyłączamy skręt kółka, przełączamy się na stery i bardzo ważna rzecz, uzbrajamy katapultę. Ustawiamy sobie też punkt nawigacyjny. Wciskamy hamulce, rozkręcamy powoli silniki, nie za szybko i go. Trymer jest ustawiony na dwanaście, więc jakby nic nie musimy robić. Samolot się sam oderwie od, od płyty lotniska. Wyłączamy od razu, chowamy podwozie, przełączamy się na klapy automatyczne, łączymy się ze skrzydłowym i każę mu polecieć według trasy. Ustawiam się za nim i będziemy sobie lecieć w szyku. Powoli się zbliżamy. Trzeba uważać, żeby też nie za szybko, żeby go nie minąć. Dobra. No i najpierw, słuchajcie, podejdę do niego z lewej strony. Nigdy nie podchodzimy od tyłu, żeby się nie dostać w gazy wylotowe.
Jak pamiętacie, na filmie Top Gun była taka sytuacja, że po wleceniu Tomcatem w gazy wylotowe się tam zatrzymały się, zgasły dwa silniki. Kurde, coś mi się tu ten wyłączył. Nacisnął mi się tak zwany fiutek do tankowania. <laughs> No i dobra, słuchajcie, podchodzimy bardzo powoli. Bardzo powoli. Ustalamy wysokość taką samą. I najpierw będziemy się starali utrzymywać po jego lewej stronie. Słuchajcie, lot w szyku taki bliski jest dość trudny, trzeba to naprawdę ćwiczyć. Ale jeszcze gorsze jest tankowanie w powietrzu. Każdy wie, o czym mówię, każdy, kto tego próbował. No jest masakra. Zobacz, słuchajcie, na V R-ze ten samolot jest tak duży jak w rzeczywistości, więc robi to naprawdę niesamowite wrażenie. Postaram się teraz przejść na jego prawe skrzydło górą. Oj, trochę mi gdzieś znikł. Bałem się w dół pociągnąć, żeby się na niego nie wpierdzielić. No ale już to naprawiamy. No i teraz ustawię się z jego prawej strony. Trzeba cały czas, słuchajcie, operować przepustnicą i sterami, drążkiem, tak żeby się utrzymać równiutko w locie. Bardzo podziwiam e, pilotów, którzy robią to, że tak powiem, te akrobacje wyczynowo. Jest coś niesamowitego. Jakie to trzeba mieć umiejętności, to masakra. No ale ja się cieszę, że, <laughs> że potrafię chociaż tyle. No i zobaczcie.
Jesteśmy bardzo blisko, lecimy sobie. Spróbuję teraz sobie wlecieć pod niego. Zrobimy mu inspekcję e, poszycia. Wiem, że w takich lotach bojowych, znaczy ćwiczebnych się czasami robi takie rzeczy, by na przykład sprawdzić, czy coś ktoś nie ma uszkodzonego, na przykład po jakimś locie bojowym, żeby coś obejrzeć. Bo czasami pilot po prostu może tego nie wiedzieć. Może mieć jakieś uszkodzenia, które można w ten sposób sobie, że tak powiem, stwierdzić i ocenić. No i zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowicie. Trzeba uważać, żeby się nie dostać za samolot. Ja wam pokażę, co by się stało, jakbym się dostał za gazy wylotowe. Yy, O. Zobaczcie, jak tym moim samolotem, no może teraz akurat nie zrobiłem tego aż tak, ale zobaczcie, jak o, czuć to jest, że po prostu ten gazy mają wpływ na mój, na mój samolot, na mój lot. No i co, podlecimy go z prawej jeszcze. Pomachamy koledze. On zaraz będzie skręcał, więc nie mogę mu tutaj za bardzo zakręcić drogi, bo wiem, że zaraz będzie skręcał w prawo. O właśnie. No i ja, słuchajcie, będę się kierował za nim. Wymyśliłem sobie dzisiaj jeszcze jedną akcję, a mianowicie yy, a mianowicie pamiętacie na pewno z filmu Top Gun, jak yy, Tom Cruise tam eskortował swojego kolegę, który się tam jakoś tam, że tak powiem, osrał w kokpicie <laughs> i bał się lądować. Ja teraz będę starał się zrobić dokładnie coś takiego samego, czyli yy, będę starał się obserwować tego mojego skrzydłowego. Ja go tu zaraz znajdę <clears throat> i towarzyszyć mu do samego przyziemienia na lotniskowcu. Yy, zobaczcie, on jest tutaj z tyłu.
I będę mu po prostu teraz towarzyszył przez ten cały yy, lot aż do wylądowania. Będę się starał trzymać bardzo blisko niego i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na dole już jest lotniskowiec, jak widać, i jeszcze jeden samolot, który tam sobie będzie lądował. <clears throat> Dobra, postaram się podlecieć jeszcze bliżej niego. On już, zobaczcie, zmniejszył mocno prędkość i będzie się ustawiał za chwilkę do podejścia. Jestem coraz bliżej niego. <clears throat> Hamulec aerodynamiczny, bo go znowu wyprzedzam. Dobra, chowamy hamulec. No i zobaczcie, pierwszą taką rzeczą to będzie opuszczenie przez niego haka. Jeszcze tego nie robi. Być może będzie robił jeszcze jedno kółko. No tak czy inaczej mu potowarzyszę. Jest to bardzo fajne ćwiczenie. Zobaczcie, takie loty blisko. Yy, Warto sobie takie coś na pewno robić. Widzę, że chyba jeszcze będzie zataczał jedno koło. Chciałoby się rzec, że jak na filmie.
No i czego on nie, po-, nie podchodzi? Oto jest pytanie. W realu bardzo w podobny sposób robi się przechwytywania samolotów, yy, czy to cywilnych, czy to wojskowych. Podlatuje się właśnie tak blisko i, yy, i właśnie stara się nawiązać kontakt, sprawdzić, czy na przykład pilot jest, yy, przytomny, czy nie. Może się okazać, że na przykład sobie zemdlał, nie? Zobaczcie, on teraz schodzi, wypuścił już hak, czyli przygotowuje się do lądowania. Mocno mnie tutaj odstawił, ale opuścił już hak, to znaczy, że będzie teraz po-, robił podejście to prawdziwe. Dobra, muszę uważać, żeby się tutaj nie wpierdzielić mu bardzo w drogę. Zobaczcie, on już tu sobie skręca. I mocno zwolnił. Ja też muszę zwolnić, bo zaraz się na niego wpierdzielę. Dobra. No i będę go obserwował do, aż do samego końca. Jeszcze na razie, jak widać, podwozia nie wypuścił. O, chyba już wypuścił, wypuścił podwozie. No i słuchajcie, ja już jestem tutaj, mam taki kąt natarcia, że mogę spaść, kurde, zaraz muszę bardzo uważać. Yy, puszczę go trochę przodem.
Dobra. No i zobaczcie, realnie mógłbym mu na przykład zameldować, czy na przykład ma, czy nie ma jakichś uszkodzeń, czy podwozie ma zablokowane, czy nie ma jakichś opon poprzebijanych. E, e, tak to się dokładnie robi. On już sobie zakręca. Ja już muszę nabrać do niego troszeczkę dystansu, żeby mu tu nie przeszkadzać. No słuchajcie, ja sobie wezmę, ustawię sobie klapę na full, żeby mi było trochę łatwiej utrzymać tutaj samolot w ryzach. No i zobaczcie. Jak widać, raczej mu się uda. No i udało mu się elegancko. Słuchajcie, teraz czas na mnie. Klapy już mam na fulla. Wystawiam hak i łączę się z lotniskowcem.
Marshall, zero one zero, marking ops two nine two four zero, Angels zero point five, holding hands with zero one one, low state one zero point one.
Zero one zero, Leathers weather is visibility ten plus mile. Scattered clouds at above ten thousand, altimeter is three zero five two, case one recovery expected D R C three zero one, report see me at ten.
zero one zero, see you at ten.
Dostaliśmy informację do lądowania. Potwierdzić widoczność, potwierdziliśmy.
Update state switched out.
zero one zero, low state one zero point one.
Możemy już, słuchajcie, wypuścić sobie podwozie i zaprogramować I L S a. Włączymy go. Trochę mi za bardzo prędkość spadła, ale już jest ok. No i powoli, spokojnie podchodzimy.
Zaraz powinniśmy złapać tutaj I L S-a. Jest. Złapany. Jestem lekko za nisko. Dobra. Teraz jestem za bardzo z prawej, ale to nic. Zaraz tutaj nadrobimy. No i dobra, słuchajcie, trochę z prawej. Trochę do prawej. Wow. No i dobra, udało się. No i co? Ustawiamy się na windzie. Staramy się obrócić. No. No i dobra, włączamy hamulec. I to by było na tyle. E, dzięki, pozdrawiam wszystkich i do następnego.